Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie kolejny nudny filmik o e-papierosach. No niestety na razie nie mam jakichś takich, kurde, jakichś fajnych nowości, jeżeli chodzi o jednorazówki. Powiem, powiem wam tak. Tutaj poprzednio na filmiku rozbierałem takiego. Ktoś mi napisał tam w komentarzu, ło, źle go rozebrałeś, bo kurde, rozwalił się i tak dalej. Co prawda, to prawda. Postaram się teraz troszeczkę lepiej otworzyć. Słuchajcie, te dwa. W sumie mam, tak, dwa epapierosy jednorazowe. Ten już był na filmiku, także nie będzie tutaj żadnej nowości. Natomiast takiego jeszcze nie miałem, słuchajcie. Aupo, coś tam Care for Your Life. No i zobaczcie, jaką tu mamy naklejkę z trupią czachą. Gefach. Cokolwiek to znaczy po niemiecku chyba. To niech ktoś napisze, jak ktoś zna niemiecki, co to znaczy Gefach. Oczywiście mogę przetłumaczyć w Google, nie? Tłumaczu. osiemset Puffs Red Storm. Tak wygląda, jeżeli chodzi o tutaj, to jest ten znaczek przekreślonego kosza, także tak to wygląda na tych papierosach. Tu jest nawet jeszcze jakiś U K C A. No i od drugiej strony identycznie. W sumie można powiedzieć, że identyczne opakowania. Zobaczymy, co będzie w środku. I dla jeszcze przypomnienia, to też jest akumulator z e-papierosa jednorazowego, tylko takiego bardziej, jakby to powiedzieć, prostokątnego. No i zobaczcie, tutaj już całkiem fajna bateryjka siedzi, prostokątna. Zaraz wam powiem, do czego je wykorzystam. Ta siedziała ostatnio tym tutaj. Także raczej tych będzie to samo, ale mówię. Tutaj natomiast, słuchajcie, jest totalnie inna sytuacja, bo to jest akumulator ze smoka, takiego, którego już można normalnie ładować przez U S B K. On miał tam płytkę z mosfecikiem, który, kurde, no już było fajne sterowanie tym e-papierosem. I powiem wam, że tutaj już siedzi naprawdę <laughs> porządne ogniwo, bo E W dwadzieścia trzy tysiące sześćset i tutaj, kurde, popatrzcie, trzy tysiące miliamperogodzin, także bardzo duża pojemność. No i pewnie z-, też jeszcze duża jest moc na tym tym. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie coś takiego, bo ja będę chciał sobie przerobić ten taki odsysacz oparów, jak coś się lutuje. Genialne to jest, fajne. Włożę tutaj do niego taką płyteczkę, która zostanie podłączona właśnie do takiego akumulatorka trzy przecinek siedem wolta.
I to będzie polegało na tym, że ta płytka mi zrobi, podbije te napięcie, tu jest potencjometr, U S B C, słuchajcie, także klasa sama w sobie. I będzie można sobie ładować takiego akumulatorka w tym urządzonku, co jest mega fajnym patencikiem. No i tutaj jest włącznik, który będzie załączał i włączał, także będzie totalnie mobilna wersja takiego odsysacza. On tutaj ma, słuchajcie, filtr węglowy. Gdzieś tutaj było widać ten filtr węglowy. Tutaj jeszcze taką czapeczkę miał na górze. Gdzieś ją zapodziałem. <laughs> Nie wiem, gdzie ona w tej chwili jest. Ale fajna, fajna sprawa. Także jest jakiś sens sobie takie jednorazówki rozbierać, choćby dla tych akumulatorków, bo jak widzieliście, mogą się fajnie gdzieś tam przydać, nie? Dobra, słuchajcie. Zaczynamy sobie rozbiórkę. Zaczniemy od tego, co już był. Także raczej będzie coś w tym stylu. O właśnie, gdzie ja mam akumulatorek z tego? Czy to było z tego? No, gdzieś jeszcze tutaj mam jeszcze akumulator. Dobra, zacznę może tak o, od tej strony najpierw. Wyciągnę tą zawleczkę. Zobaczcie. No nic nowego już chyba was nie zaskoczy. Ale teraz najważniejsza, ciekawa kwestia, żeby nie uszkodzić tego wszystkiego i wyciągnąć to praktycznie w jednym kawałku. Łapiemy od dołu i kombinerkami. Ja mam dosyć takie solidne kombinerki. Zobaczcie, to już wychodzi. Mamy już praktycznie cały do wyciągnięcia akumulatorek z tą tutaj wnętrznością. Ja postaram się to jakoś tak fajnie wyciągnąć, żebyśmy sobie zobaczyli, co tam w środku jest. Tylko wezmę śrubokręt. O, słuchajcie, od tej strony będę popychał. Nie no, profeska, zobaczcie, cały pierwszy raz zobaczymy akumulator. Nie wyciągam jeszcze. Porównajmy sobie może zawartość tych akumulatorów. F C trzynaście trzynaście tysięcy czterysta, a tu mamy trzynaście tysięcy trzysta. pięćset miliamperogodzin jest, jeden przecinek osiemdziesiąt pięć watogodziny, trzy przecinek siedem wolta, dwudziesty trzeci zero piąty zero drugi, to jest data produkcji bodajże. Słuchajcie, no nówka sztuka. I teraz wyciągam Właściwie wiecie co? Co wam powiem? Teoretycznie te jednorazówki można naładować. Teraz załóżmy sobie, podłączam do ładowania ten akumulatorek. Naszpikowałbym tutaj z jakimś olejkiem znowu tego papierosa i znowu mam jednorazówkę. Czy to nie jest piękne? Dobra, słuchajcie, pierwszy raz wszystko elegancko wyciągnięte. Mm, ładny zapach taki. No ładny zapach jest. Nie powiem, bardzo ładnie to pachnie, to nawet można by sobie w samochodzie powiesić i byśmy mieli fajny zapach. <laughs> Oczywiście głupota, bo można sobie kupić te choinki takie zapachowe. Dobra, udało się pięknie wyciągnąć, nie przedłużam, nie przekombinuję. W środku pusto oczywiście. Zamkniemy sobie go, potem będę musiał ręce umyć. Wiadomo, ktoś trzymał w ustach, ja to łapami trzymam jeszcze. Ble. Dobra, mamy pięknie wyciągniętą wersję z Aroma Kinga. Nie no, takich... Tutaj zastanawiam się, czy dałoby radę upchać jakąś taką płytkę z U S B, żeby od spodu była na przykład, żeby to można było ładować, ale to by było totalnie mega, no ciężkie do zrobienia. Upchać w takim opakowaniu, gdzie już jest i tak wszystko ściśnięte. Dobra, mamy pięknie wyciągniętą, także wyciągamy sobie teraz z tego, co tu będzie. Jaka tu będzie wersja? Prawdopodobnie to samo. Także znowu łapię od góry, od ustnika. Znowu będę przekręcał. O! Zobaczcie, tu już wygląda to tak. No i teraz znowu od spodu i delikatnie podważam. Dobra, to już mi się wyciągnęło. Znowu przepychamy go. Pięknie go wyciągniemy. Zobaczmy sobie teraz, co tutaj siedzi. Słuchajcie, tym razem tu mamy C Y trzynaście czterysta. A, widzicie, trzynaście czterysta to jest pięćset pięćdziesiąt. trzynaście tysięcy trzysta to jest pięćset. Czyli o pięćdziesiąt miliamperogodzin więcej. A U P O. No i mamy trzy przecinek siedem wolta, dwie watogodziny. No i data produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, zero pierwszy, czyli styczeń, piątego stycznia. Słuchajcie, zimówka, piątego stycznia. Dobra, wyciągamy sobie. No i co? To samo. To samo. Przepięknie dwa e-papierosy wyciągnięte i zobaczcie. Dwa akumulatorki plus jeszcze tutaj zawartość tego olejku. Jak pachnie ten, ten drugi?
Też ładnie. No, taki, takie mają ładne zapachy te kurde olejki w tych papierosach. Jak jest połączone to? Słuchajcie. Tu jest grzałeczka w środku. I to jest połączone w ten sposób, że idzie do minusa baterii, a drugi wychodzi z tego tutaj ustrojstwa. I teraz jest pytanie do Was. Rozkmincie ten patent, który tu jest zastosowany. Słuchajcie, tu jest w ogóle jakby taki, to wygląda jak mikrofon. Tu mamy taką szczelinkę malutką. I co? I to jest na zasadzie, że aktywujemy go, że jak, nie wiem, ciągniemy, zaciągamy się, to wtedy coś tutaj przechodzi, jakiś dźwięk czy coś i robi aktywację tego obwodu? Napiszcie, co o tym sądzicie, bo ja myślę, że to jest właśnie na tej zasadzie, że to jako, jakby aktywuje tego akumulatorka, żeby on włączył grzałkę. Jak ciągniemy, to wtedy przechodzi tutaj przez to prawdopodobnie jakiś strumień powietrza, który no na zasadzie takiego jakby mikrofonu pojemnościowego. <laughs> Mogę się mylić, głupoty gadać, ale napiszcie, co wy o tym sądzicie, jak to w ogóle działa, bo tu jest, zobaczcie, mamy trzy kabelki do tego. Plus, minus, no i ten żółty, nie? Dobra. Nie przedłużam tego filmiku. To, co tutaj chciałem wam pokazać, to już zobaczyliście. Tutaj mam jeszcze taką ciekawą kwestię, że ktoś coś markerem zaznaczał, czerwony, czarny, cokolwiek to ma oznaczać. No i tak wyglądają jednorazówki. pięćset pięćdziesiąt, pięćset. Zobaczcie, trzy akumulatorki. Czy nie warto dbać o środowisko i takie akumulatory sobie gdzieś odkładać, zbierać, wykorzystać do jakichś projekcików? Myślę, że bardzo warto. I na tym zakończę. Pozdrawiam, trzymajcie się.